Cześć, witam na kanale infouprawa. Pokazywałem Wam ogórki od sąsiadów po zachorowaniu. I tak one wyglądają około 10 dni później. Nic już praktycznie z nich nie zostało. No to, że wiecie, jakieś nowe listki jeszcze w miarę wyglądają, to nic już nie znaczy. Można już praktycznie uznać, że uprawa ogórków została tutaj zakończona. I to, co teraz powiem, to jest bardzo ważne, w zasadzie to jest kilka spraw, posłuchajcie. I teraz jeszcze krótko, że całą uprawę ogórków opisałem w mojej książce Jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż 64 warzyw. Mam też książkę Planer Warzywnika, są to dwie różne książki, mają bardzo dobre opinie. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Porównajcie sobie ten moment z tym. Żadne liście nie były obcinane czy coś, po prostu tak te krzaki zmarniały. Ewentualna reakcja opryskiem nie ma już sensu. Nawet jeżeli udałoby się uratować ogórki po jednym czy bardziej dwóch opryskach, już niestety bardziej tych chemicznych, no to krzaki są w takim stanie, że one już za bardzo nie odbiją. Coś tam by jeszcze, wiecie, urosło ten, ale efekty by nie były już za dobre. Krzaki by się długo zbierały, no efekty by nie były zadowalające. Zresztą teraz tutaj zobaczycie, jak te ogórki są krzywe. To właśnie przez chorobę, no bo ogólnie to krzywe ogórki są zwykle spowodowane niedoborami pokarmowymi, czy też nieodpowiednim podlewaniem, no czasami różnicą temperatur, ale w tym przypadku jak krzaki są bardzo słabe, no to nie mają po prostu jak dobrze plonować. No i teraz kilka ważnych pytań. Czy można jeść takie ogórki? Tak, można, jeżeli na ogóreczkach nie ma jakichś śladów, wiecie, nie gniją, no to można. Czy to krzywy ogórek, czy też prosty, można go zjeść i będzie smaczny. Czy to mały, czy to właśnie taki jakiś duży. Wiadomo, że wiecie, jak taki bardzo duży, żółty, przerośnięty, no to już może być gorzej ze smakiem, ale generalnie no to można te ogórki jeść. Czy trzeba od razu likwidować poletko? Nie trzeba. To nie jest tak, że zaraz inne warzywa będą chorowały. Nie wszystkie warzywa zachorują na mączniaka rzekomego, no i czy też na inną chorobę ogórka i według mnie większość upraw nie jest zagrożona. Można więc trzymać krzaki aż do całkowitego padnięcia, no chyba że macie, wiecie, blisko warzywa, które mogą chorować na te choroby. No to wtedy polecam natychmiast ogórki usunąć. Czy to właśnie na popularnego mączniaka rzekomego, czy też na inną chorobę. Jakby ogórek na inną chorował, no bo te ogórki chorują na kanciastą plamistość. Też mogą zachorować na mączniaka prawdziwego, mogą je zaatakować choćby przędziorki. No ale ogólnie no to nie ma co tutaj oczekiwać jakiegoś plonowania, wiecie, dobrego i by można było te ogórki usunąć i uprawiać to coś innego. Jest jeszcze właśnie na to czas. Czy trzeba odkażać glebę? Nie trzeba. Tłumaczyłem to już na specjalnym filmie, ale powiem tutaj w skrócie, że zwykle odkażanie gleby nic nie da w kontekście zachorowania podczas przyszłej uprawy. Testowałem już sobie uprawę ogórków po mączniaku rzekomym, już niejednokrotnie No i też porównywałem to z polem, gdzie wcześniej tego mączniaka nie było i efekty były praktycznie takie same. Praktycznie tak samo te krzaki rosły, też w podobnym okresie one zachorowały. Czy można uprawiać coś od razu po ogórkach? Tak, można. Uprawiajcie dalej warzywa, no usuńcie wszystkie pozostałości, możecie zmieszać glebę z obornikiem granulowanym i od razu możecie po tym oborniku siać czy sadzić warzywa. I przed chwilą powiedziałem, że testowałem uprawę ogórków po mączniaku i było dobrze, ale to w następnym roku. I w tym roku bym warzyw, które mogą zachorować na tą chorobę ogórka, no to nie uprawiałbym na tym polu. A co jeżeli macie jeszcze ogórki? No, ten rok jest niestety bardzo trudny. W okolicy u mnie to praktycznie wszystkim padły. Moje jeszcze się trzymają, ale no już zaczynają też gorzej wyglądać. Jest to rok dla ogórka bardzo trudny. Wydaje mi się, że wręcz w ostatnich latach najtrudniejszy. Tutaj wymienię środki, żeby ten filmik był kompletny, chociaż też przestrzegam przed takim czymś, że ciągle opryskujecie, no bo to też nie będą takie świetne plony. Można zaakceptować to, że ogórki wam padną. Ja wiele razy tak robiłem, a przed padnięciem i tak zbierałem bardzo dobre plony. Ja, tak jak wam mówiłem, stosowałem też jeden oprysk zapobiegawczy i zwykle ogórki miałem do września, ale jak widzę ten rok, gdzie ogórki padają wyjątkowo wcześnie, to nie wygląda to za dobrze. Na szczęście już zebrałem, wiecie, sporo plonów, no spiżarka na zimę już jest zapełniona. W nowym domu będziemy sobie jedli zimą, będzie też fajnie to. Ale powiem tak, można spryskać zapobiegawczo, nawet środkami niechemicznymi i jest szansa, że one coś dadzą. Różnie tutaj może być. Ogólnie no to warto zwrócić uwagę na Polyversum WP, czy też preparat IF na bazie jodyny. Z chemicznych dobry środek jest choćby ProPlant 722 SL. Może pomóc też Orwego 525 SC. Oczywiście zawsze stosujcie się do zaleceń umieszczonych na etykiecie produktu. Oprysk wykonujcie najlepiej wieczorem po oblocie pszczół. No i żadne polecenie to nie jest oczywiście reklama płatna, nie mam współpracy z żadną firmą. Polecałem Wam też kiedyś już nieraz Magnicur Finito, ale go wycofali, a to był dobry, bardzo dobry środek. No i ten rok jest niestety taki kiepski, że różnie może być nawet z opryskami i niestety uprawa może się zakończyć szybciej niż zawsze. Jak macie jeszcze sadzonki ogórków, czy też macie możliwość zakupu, to możecie te ogórki posadzić. To nie będą, wiecie, plony takie bardzo, bardzo dobre, ale mogą być naprawdę dobre. Zawsze jakieś plony powinny być. To jest wasz oczywiście wybór, co zrobicie. Ja wam dziękuję za uwagę. Zachęcam do zakupu moich produktów, tym mi bardzo pomagacie. Też zachęcam was do oceny tego filmiku, do komentowania, udostępniania. Dziękuję i pozdrawiam.